Cześć! Dziś wraz z naszymi koreańskimi przyjaciółmi chcieliśmy Wam zaprezentować, jak w prosty i szybki sposób można usunąć naklejki z samochodu. Taki sposób usuwania naklejek jest bardzo bezpieczny. Bez mechanicznego działania, bez chemii oraz bez wysokiej temperatury z opalarki. Spójrzcie tylko, jak naklejki w mgnieniu oka odchodzą od samochodu oraz nie pozostawiają po sobie żadnego śladu w postaci kleju. Jeśli film Cię zaciekawił, zostaw oczywiście łapkę w górę oraz suba. Jeśli myślisz o otwarciu swojej własnej mobilnej jednostki czyszczącej lub o podobnym biznesie związanym z dezynfekcją, odezwij się już teraz. Link oraz numery telefonu w opisie.